Cześć, ja jestem MasterSkfar i dziś chciałbym wydać taki komunikat. Gracz, kto chce, żebym nagrał filmik na jego serwerze, proszę pisać w komentarzu adres I P serwera oraz nick w, w grze. Ja wtedy wejdę na serwer, dogadamy się z tym nagraniem i nagram. Niekoniecznie musicie płacić, ja nie mogę za darmo nagrywać. Jeżeli ktoś da, da admina czy coś, no to będę wdzięczny. Jeżeli nie, no to trudno, mogę nagrywać też za darmo. Także zapraszam serdecznie, proszę pisać w komentarzach. Pamiętajcie, adres I P oraz nick w grze. Cześć.